Kochani moi, urlop to i zakupy, witam serdecznie. Najpierw krótko omówię, bo byliśmy w tym chińskim Teddy. I tak, kupiliśmy taki wieszak. Tu jest pięć haków. No on taki byle jaki, beznadziejny, ale to jest do wieszania wędlin, żeby sobie wisiały i dojrzewały. Natomiast <laughs> bardzo atrakcyjną ma cenę dwa euro. W Polsce zapłacilibyście dziesięć złotych, więc też myślę, że to nie jest zła cena, no bo to jest na, na jakieś lekkie rzeczy, tak? No nam akurat wystarczy. Kupiliśmy takie pudełko do wędlin robienia. Troszkę jeszcze nam nie o takie chodziło, no ale, no ale, ale jak dla nas jest na razie za duże, pokażę, o, będzie widać. Zamykane szczelnie, wszystko jest w porządku. No i co to ono jest, y, się namacham, dostajecie choroby tej <laughs> morskiej. Jest przede wszystkim z Niemiec, nie z Chin, to jest ważne. I kosztuje dwa złote, a w Polsce oczywiście dziesięć złotych kosztuje. To jest ważne, że ono jest z Niemiec i do wyrobu wędlin będzie idealne. I jeszcze taką miskę, no dużą miednicę. Też do kuchni te miski to wiadomo, to się przydają. Euro pięćdziesiąt u nas kosztuje, siedem złotych w Polsce. Ile ona ma litrów? sześć litrów bodajże. No taka o. Takie rzeczy ja lubię, jak to się mówi, tych misek mamy, ale nigdy tego za dużo. To Tediego mamy już załatwionego. I teraz przechodzimy do zakupów edekowych. Troszeczkę dzisiaj inaczej, ponieważ będziemy robić wędliny, więc pokupowaliśmy sporo przypraw. Zobaczycie, jakie tutaj są przyprawy i jakie są ceny przypraw. Co zaczynamy? Pierwsze mamy trzy razy pizza, jedenaście dziewięćdziesiąt siedem i raz pizza trzy dziewięćdziesiąt siedem. Dokładnie, ona jest po cztery euro pizza i rybkę mamy. Kupiliśmy dzisiaj dwie mm, forelle wędzone, Boże. Pstrągi. Pstrągi wędzone. Za dwa fo- pstrągi <laughs> forelle zapłaciliśmy trzy dziewięćdziesiąt dziewięć. Nie, siedem czterdzieści cztery, przepraszam. Okej, muszę się wziąć w garść, bo jestem rozkojarzona. siedem czterdzieści cztery, a ja y, jak kupuję tak, y, no nie ze sklepu, to za dwie sztuki płacimy y, cztery pięćdziesiąt chyba za sztukę, czy cztery, już nie pamiętam.
Ale tak czy inaczej to my chcemy właśnie kupić wędzarnię i kochani, będziemy sobie sami ryby wędzić, kiełbasy, mięsa, takie rzeczy. Stąd też pokupowaliśmy dużo przypraw. Kurczę, nie mogę się zorganizować. Pizza. To są po cztery euro pizze. To są te duże, olbrzymie, stali oglądacze, słuchacze znają tą pizzę. E, historię tej pizzy również znają, że to studenci u nas w mieście powiatowym, to jest taki duży, spory u nas uniwersytet, bo to jest im jako miasto uniwersyteckie, studiowali i wkurzało ich, że nie mają takiej fajnej pizzy do jedzenia i rzeczywiście wyprodukowali z takich sklepowych pizz, pizz, to ona jest bardzo smakiem zbliżona do takich typowych włoskich, kupionej we włoskiej pizzerii we Włoszech. O, bo w Niemczech Włoch już zrobi inną pizzerię niż robi we Włoszech pizzę. Nie wiem czemu, ale tak jest. Lody włoskie też we Włoszech są inne, a lody w Niemczech zrobione przez Włocha we włoskiej lodziarni też inaczej już smakują. Także kupiliśmy raz salami i trzy razy prosciutto. Na szczęście szynka jest włoska prosciutto. I to jest ta firma Gusto, Gustavo Gusto. Bardzo fajna, ona w tej chwili już u nas, w naszym regionie jest prawie w każdym markecie dostępna, bo na początku były problemy z tym. Nie wiem, czy jest w innych częściach Polski, Polski, <laughs> Niemiec. Natomiast polecam naprawdę, jeżeli ktoś lubi pizzę, tu jest, że to jest ręcznie kręcone, wyrabiane ciasto, no rzeczywiście ono nie jest standardowe, takie nie przez maszynę, jest troszeczkę inne. Dobra, tu mamy rybki. Pięknie uwędzone pstrągi, jak widzicie, już Wam pokazuję. O, ślicznie, elegancko uwędzone rybki. Mimo że ze sklepu, to bardzo ładnie. To mamy to. Kolejna pozycja, e, mleko. Laktozę frei dziewięćdziesiąt dziewięć centów kosztuje. E, zwykłe mleko szukam siedemdziesiąt dwa centy. To mamy tutaj po jednym litrze, półtora procent tłuszczu, obydwa mleka do kawusi. Ym, ok, i zaczynamy przyprawy. pięć dziewięćdziesiąt dziewięć zapłaciliśmy za takie wielkie opakowanie trzysta gramów i to jest jałowiec. Zobaczcie, jakie piękne ziarna jałowca. Wszystko jest suchutkie.
Jedno tam coś jakieś takie było, no ale to też nie jest spleśniałe, tylko o, piękne wszystko jest. Widzicie? Ziarna jałowca. My będziemy teraz, tak jak mówię, sporo tego używać, a poza tym to jest fajnie zakręcany pojemnik, bardzo szczelny i będą nam tak stać sobie pojemniki. Niestety nie mają za dużo przypraw w tych pojemnikach, dlatego dzisiaj kupiliśmy trzy sztuki na razie. To, co będziemy dużo używać. Także to mamy ja-, ziarno jałowca. Kolejno trzy razy, trzy zgrzewki po cztery sztuki fanty za dwa dziewięćdziesiąt dziewięć. To tu stoją trzy zgrzewki fanty. dwa sześćdziesiąt dziewięć, przepraszam. Kaucja oczywiście jeden euro też za to wszystko. Kartofle dwa dwadzieścia dwa. Tutaj mam kartofle. To są do gotowania z Bayernu. I to są nawet chyba młode kartofle. Nie wiem, bardzo ładne, bardzo twarde. Chyba to są młode nawet już. Dwa i pół kilograma, czyli niecałe euro za kilogram. Bayern. <laughs> Tu jest, tak jak Wam kiedyś mówiłam, na każdych kartoflach mamy napisane, do czego one są. I te są właśnie do gotowania w wodzie z solą, na pire dobre, na zupę, na kluski, na takie te kluski, wiecie, puchate, powietrzne i na krokiety. <laughs> Natomiast nie ma, czy to są młode, czy to nie są młode. Dobra, dwa i pół kilo. Napowietrzone kluski mamy. dwa dwadzieścia dwa. Teraz cztery razy wzięliśmy sól alpejską po sześćdziesiąt pięć centów. Wzięliśmy zwykłą, ponieważ to będzie właśnie do mm, wędlin, więc nie braliśmy jodowanej, nie braliśmy jakimiś tam innymi rzeczami, tylko y, zwykła sól alpejska z Bad Reichenhall. No ja wiem, gdzie jest ten <laughs> region Bad Reichenhall, bardzo piękny region, niedaleko nas. Naszą sól wzięliśmy. I to jest bodajże po pół kilograma. Przynajmniej tak według mnie powinno być pół kilograma. Ja zaraz postaram się tu odnaleźć, albo... A jest, jak pół, pół kilograma, o. Także alpejska sól z Bad Reichenhall kosztuje po sześćdziesiąt pięć centów za sztukę. Mleko już omawiałam. Musztarda w ziarnach.
Czyli gorczyca. Musztarda w ziarnach sześć i pół euro i tu mamy aż siedemset gramów. Widzicie? Też jakie ładne ziarna gorczycy. I patrzcie, to są te same opakowania. Natomiast jednego mamy trzysta gramów, a drugiego mamy siedemset gramów. Widzicie? I rzeczywiście na e, wagę to jest totalna różnica. No i jeszcze mamy czos-, e, czosnek, dobrze tutaj kupiony. I czosnku nie wiem ile jest, muszę sobie popatrzeć. sześćset gramów granulowanego czosnku. Ale jeszcze nie wiem ile on kosztował. E, bardzo drogo, czternaście dwadzieścia dziewięć, no ale okej. Jak się chce jeść pyszne wędliny, to trzeba płacić najpierw. E, trzy jabłka luzem, e, euro dziewięćdziesiąt dziewięć, jabłka po trzy euro za kilogram, tak wyglądają luzem, dziecko sobie samo wybrało, więc, że tak powiem, wolę zapłacić dwa euro za trzy jabłka niż dwa euro za dwa kilo i wyrzucimy <laughs> większość. To mamy jabłka, em, bunt, y, pieprz, czyli to jest ten różnokolorowy, trzy dziewiętnaście, gdzie ja go mam, to jest tu, o, zobaczcie. Też będziemy, musimy kupić moździerz i będziemy sobie w moździerzu go roz, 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 bo mamy normalnie z młynkiem taki, ale chcemy sobie sami robić albo w młyn, młynek właśnie kupić osobny do przypraw, albo moździerz, no zobaczymy, natomiast szukaliśmy u nas, nie było nigdzie, także y, musimy po prostu sobie w internecie to zamówić, kupić. O, i tu macie skład, chyba trzy rodzaje pieprzu i y, te owoce róży. O, to pieprz już mamy. Kolejne to jest y, ziele angielskie, euro osiemdziesiąt dziewięć. Gdzie ja to mam? Tutaj mam ziele angielskie. Twarde ziarna, hard corn. <laughs> Hard corn. E, ziele angielskie. Co my tam dalej mamy? Dwa razy chleb po sześćdziesiąt dziewięć centów. Wafle takie mm, kukurydziane z dodatkiem ryżu osiemdziesiąt, dziewięćdziesiąt pięć centów bodajże. Ty, wy tam lepiej <laughs> widzieliście, ja nie. Za szybko się. Też dziecko sobie wzięło do spróbowania. Na pewno ja ze smakiem zjem, jak on nie będzie chciał.
E, dziewięćdziesiąt pięć centów. E, lody jeden trzydzieści dziewięć też już zostały wzięte, wyjęte już do zamrażarki. To są takie zwykłe rożki, one są bardzo smaczne. Te są akurat sześć, y, rożków waniliowo-orzechowych. Część jest nadzienia, znaczy loda waniliowego, część orzechowego. Jak widzicie, jeszcze jakaś tam polewa i posypane orzeszkami. Tak wygląda. I to kosztuje za sześć sztuk takich rożków jeden trzydzieści dziewięć, więc, że tak powiem, nic to nie kosztuje. O, tiktaki są droższe, bo jedno małe opakowanie jeden czterdzieści dziewięć tiktaków. Orange. Trzy są kupione. Kolejno. Co tam jeszcze mamy? Kole, koleandrę, <laughs> kolendrę. Koleandrę mamy też w ziarnach. Kupiliśmy, też będzie nam potrzebna. Jezu, ja czasami, wiecie co, mi się wydaje, że ja mówię po polsku i tak, tu jest apotekę, no to ja powiem po polsku apoteka, po prostu koleandra. Wiecie, to już jest po prostu czasami się sama ze siebie śmieję. A, ale mówię po polsku. dwa dziewięćdziesiąt dziewięć ta kolendra. Papryka kosztuje dwa dziewiętnaście i myśmy kupili tą wędzoną paprykę, o. Tu są akurat te małe, bo nie było w tych dużych. Dwa razy jeden pięćdziesiąt dziewięć. Za to wydaliśmy. To to kupiliśmy. Trzy razy nachos Doritos po jeden czterdzieści dziewięć i raz te Cynimini w Polsce one się nazywały. jeden dziewięćdziesiąt dziewięć to jest wielka paczka Cynimini. Zaraz zobaczmy, ile ona, siedemset pięćdziesiąt gramów ma i za jeden dziewięćdziesiąt dziewięć. O. I tak się przedstawiają właśnie te zakupy. Te Doritos to są jakieś firmowe i one tak właśnie więcej kosztują, no ale dziecko lubi, to okej. Serowe. <laughs> Dziękuję Wam za uwagę. Zapraszam do komentowania, polecania kanału, subskrybowania, <laughs> lajkowania. Teraz pięć minut dla, dla fotoreporterów. Kwiaty, wywiady, czerwone dywany. Trzymajcie się słodko, pa pa.